Dzień dobry. Zanim zaproponuję Państwu posłuchanie rozmowy z Edwardem Stanochem na temat znaczenia celu, misji, tak zwanego purpose w naszym kierowaniu i zarządzaniu sobą, naszymi firmami, naszymi współpracownikami. Chwila samorefleksji i autoaudytu. Kevin Murray, autor podręczników komunikacji i zarządzania, z którym blisko współpracujemy i którego książki wydajemy, aby korzystali z nich słuchacze, uczestnicy Akademii Psychologii Przywództwa, opracował pakiet 13 pytań, które pozwoliłyby Państwu, jeżeli dokonacie tego zabiegu, ocenić samych siebie w skali od 1 do 10 w 13 wymiarach, gdzie 10 oznacza wynik celujący, aby określić swój iloraz inspirowania przez purpose. No bo podobnie trochę jak w przypadku ilorazu inteligencji, no będziemy mieli to solidne 130, jeśli na 13 pytań przydzielimy sobie po 10 punktów. A więc proponuję, żeby wziąć kartkę papieru albo otworzyć gdzieś Excela czy podobne narzędzie, aby zarejestrować swoje odpowiedzi na tych 13 pytań. Jesteście gotowi? Pierwsze. Czy naprawdę inspiruję swoich współpracowników, komunikując się z nimi szczerze i z pasją? Czy inni członkowie kierownictwa robią to samo? No, jeden to w bardzo małym stopniu, a 10 oznacza wynik celujący. Druga skala. Czy jestem przekonany, że wszyscy na każdym szczeblu organizacji znają nasze, czyli zarządu, właścicieli, wartości oraz cele i zgodnie z nimi podejmują decyzje? Trzecia skala. Czy wszyscy pracownicy wiedzą, co każdy z nich powinien robić, abyśmy osiągali nasze cele? I czy nasza wizja ich inspiruje? Czwarte pytanie. Czy wszyscy członkowie organizacji angażują się systematycznie w poprawę relacji ze swoimi kolegami, partnerami i klientami?
Piąte, od 1 do 10, samoocena. Czy prowadzimy wystarczająco dużo znaczących rozmów z pracownikami, by wzmocnić ich zaangażowanie, motywację i gotowość do działania? Czy podczas tych rozmów wyrażamy uznanie dla ich pracy? Szósta skala. Czy mogę uczciwie stwierdzić, że wiem, co jest ważne dla naszych pracowników i mogę w każdej chwili z nimi o tym porozmawiać? Siódma, od 1 do 10. Czy namawiam pracowników do dostarczania informacji zwrotnych oraz nowych pomysłów i czy reaguję na zgłaszane propozycje lub problemy? Ósma skala. Czy wszyscy moi współpracownicy przyznają, że mam zdecydowane poglądy w sprawach, które są ważne dla mnie i dla naszej organizacji, że mam swój punkt widzenia? Dziewiąty punkt. Czy jestem znany jako przywódca, który inspiruje i motywuje ludzi za pomocą opowieści wzmacniających ogłoszony przeze mnie przekaz? Czy też korzystam tylko z wykresów i danych liczbowych? Dziesiąte. Czy jestem przekonany, że moje działania i sygnały, które wysyłam, wzmacniają mój przekaz dla współpracowników? Jak jest z moją spójnością? 11. Czy ja i pozostali przywódcy mojej organizacji mamy świadomość, że liczy się każde słowo, które wypowiadamy podczas publicznych wystąpień? 12. Czy komunikowanie się jest priorytetem dla kierownictwa organizacji i czy planujemy rozwój menadżerów w taki sposób, aby stawali się inspirującymi i zaangażowanymi przywódcami? 13. skala. A przede wszystkim, czy robię wszystko, co możliwe, aby nasi pracownicy i klienci znali nasze cele i mieli zaufanie do naszej organizacji. No, mnożąc swoje wyniki przez 13, uzyskasz jakiś iloraz, oby to było 130. A za chwilę rozmowa o odwoływaniu się do purpose, do misji, do celów, o osiąganiu, o działaniu i współdziałaniu w dzisiejszych organizacjach, w dzisiejszych czasach i w organizacjach jutro z Edwardem Konradem Stanochem.